Przywodziciele to naprawdę duże mięśnie, a właściwie grupa mięśni, bo jest ich aż pięć. Są odpowiedzialne między innymi za rotację wewnętrzną, zewnętrzną, zgięcie biodra, wyprost biodra, stabilizację i oczywiście przywiedzenie. Jest tego trochę, nie? Większość osób skupia się tylko i wyłącznie na ich funkcji przywiedzenia, ale to nie starczy do tego, żeby mieć silne i sprawne biodro. Bo widzisz, w dużym zgięciu biodra, na przykład w głębokim przysiadzie, to właśnie te mięśnie bardzo mocno pracują, żebyś mógł podnieść dupę. Jeśli jesteś tam słaby, to mam dla Ciebie propozycję. Wrzuć do planu Bułgary z nogą wykroczną na podwyższeniu. Wejdź tutaj do dużego zgięcia biodra, nie odbijaj się z dołu i pilnuj, żeby biodro było odpowiednio zamknięte, czy też wkręcone do środka. Przepracuj uczciwie tak parę tygodni i zobaczysz, że w końcu dołożysz do swojego przysiadu. A jak nie masz ochoty na móżdżenie nad tym, jak ma wyglądać skutecznie rozpisany plan treningowy, to możesz skorzystać z tego, który jest dostępny u nas na w w w kropka podsztanga kropka p l. Piona.